Jestem Miłek i dzisiaj e, gramy razem z Matepiłką, bo mi się usunął film, bo miałem za mało miejsca. Matepiłka, przywitaj się.
Cześć!
No, cześć. Obiecałem wam, że jutro nagramy film. E, no, jakbym mówił wczoraj, nie? <laughs> Ze wczoraj, to że dzisiaj nagram film. Oj.
Jezus Chryste.
No więc dzisiaj nagramy i, i jeszcze dzisiaj nagramy z Among Us albo z Flight Simulator. A może nawet i to, i to, więc jak chcecie, my sobie spina zrobimy. No Matepiłka niech tu przyjdzie, bo ja oczywiście taki mądrala. Taki pros, ja już raz wygrałem, nie i mi się film oczywiście. Miałem za mało miejsca i mi się film.
Tak, mam nawet mam nawet na moim filmiku, że wygrał.
No właśnie. Obejrzyjcie sobie Matepiłki, bo to jest jego pierwszy film, kiedy będzie nagrywać. Więc dajcie mu suba, to jest rozkaz. Mi też macie dać suba.
I lajka. I skomentujcie, jaki jest wasz największy strach.
Ym, byłem blisko legendarnego.
I stroluję. Musicie, za, musicie zasubskrybować, bo y, wygram grę. I zlajkować. Chyba nie będę licytować, tutaj długo zajmuje.
Widzowie, poczekajcie, ja zrobię wszystkie spiny, więc zrobię cięcie. Widzowie, robimy spina za pięćdziesiąt pięć żetonów. Ej, mogłem chyba dwa zrobić. No to... Poczekajcie sekundę. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Jaki kod Matepiłko?
Mój kod to jest jeden osiem siedem dziewięć siedem.
Dobrze, widzowie. Poczekajmy chwilkę, może ktoś dołączy. A, czemu ja jestem gospodarzem?
No, dawaj tu, Miłek, Chryste.
Widzicie, widzowie, taki jestem pros, właśnie, taki jestem pros.
Dawaj to!
Nie, czekamy na innych. Five hours, hours, hours later. Five, fourteen, fourteen, sixteen, nineteen, eight, nie.
Czy ktoś się dołączył, czy nie?
<laughs> Przerwałeś mi moje, moje nineteen, fourteen, sixteen, nineteen, seventeen, eighteen, fifteen hours later.
Nie słuchajcie go! Nie słuchajcie go!
A wy jego. <laughs>
Nie słuchajcie.
No proszę, bo wy jesteście święci. Ile się nagrywa już? Dwie minuty, dobra.
Wy też jesteście.
Widzowie, czemu wasza, wasza moc teraz nie działa? U mnie na filmie trzy razy było, mimo że mnie wycięło.
A, a wy jesteście nadboscy.
I ja teraz wszyscy tak wystartuję. Co się ze mną dzieje, widzowie? Ja wylosowałem w ogóle twojego króla poprzedniego.
Czemu mi posta... A, bo tu jest... O ja!
Ale widzowie nie wiedzą, jakiego ja miałem króla.
O nie, zepsuła mi się gra, bo jest... Tam, gdzie się skacze, jest rzecz, sprzęt do nagrywania. W sensie... Jej. W sensie to, co... Ten klik. Co się kliku? Ktoś ma tego samego skina, co ty. Myślę, że to ty.
<laughs>
A ty tam jedziesz, dobra. Widzowie, tu jest super, bo patrzcie. Nie, nie udało! O. O, teraz mogę to przesunąć.
A przeszedłeś Miłek dwieście?
Tak, tak. Tak, tak.
Super Miłek dwieście.
Jesteśmy blisko siebie. Widzowie!
Jest! Ja to lubię.
Ja w sumie też to lubię, więc wy jesteście, no, w sumie faktycznie chyba macie tą moc przyciągania dobrych map.
Ej, ktoś ma taki skin, skin jak ja.
Ja jestem prosem, widzowie, patrz jak ja... No. Patrz jak ja lecę! Ja wam to przelecę. Jestem ptaszkiem!
<laughs>
Nie dawaj miny mądrej, bo nie jesteś mądry.
Ja?
Nie, nie mówię do ciebie.
<laughs>
Ja dam let's go i będzie super. No ludzie, czemu on... Jezus, ja spadłem.
Nie.
Nie, ja to przegram, Mate Piłka, a ty? Przegrałem, a ty, Mate Piłka?
Ja też.
Widziałem.
Ale nie wychodźmy, Miłek dwieście.
Ja też nie wychodzę. Tylko muszę zrobić krótkie cięcie, dobrze widzowie?
Ja będę...
Więc poczekajcie.
Do widzenia.
Widzowie! Czemu przyciągnęliście szczęście, jak nas już nie było? To jest oszustwo. Za karę nie możecie oglądać naszych kanałów.
Jakby co? To jest moja ulubiona...
Ej, no ktoś się, ktoś jest takim nobem.
To jest moja ulubiona mapa.
Dobrze.
I...
Miłka dwieście.
Ja akurat odpadłem. Bardzo dziękuję widzowie.
No ja też.
Bardzo dziękuję widzowie.
Dobrzy jesteście, no ale...
Do widzenia.
No co to...
Widzimy się za chwilutkę. Dwa.
Dobra widzowie, my już jesteśmy. Mati Piłka tworzy grupę.
Jaki kod?
Mati Piłka tworzy grupę.
Oki. Widzowie, mój kod to jest sześć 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 trzy sześć.
W ogóle dajcie suba i lajka. Aha, super kod po prostu.
Wiem, super.
<laughs> Jeszcze brakuje jednej szóstki. Jebłoń!
On jest hakerem.
<laughs> E, no co ty, nie mów tak, bo jeszcze mnie nie będą oglądać.
Odbiera mi gospodarza. Nie żartuję. Miłek, zacznij to. Zaczynaj.
Widzowie, przyciągnijcie znowu szczęście, jak my będziemy grać. No to widzowie są hakerami, bo jak nas wywaliło, to na szczęście właśnie była nasza ulubiona mapa.
No, to prawda.
Chyba muszę sam nagrywać. Ale widzowie, czy wy to widzicie, że my jesteśmy zawsze pierwsi, jak jesteśmy razem. Nie. <laughs> Samolocik jestem. Jak zwala ludzi, bo są takie noby w tej grze. No i ja pierwszy jestem z ostatniego. Panda, weź! Legendarne przeciwko legendarne. To będzie...
Jak zobacz do tyłu.
Jak... O, siema. Jej.
A mi.
No ona doszła pierwsza!
Ja weszłam pierwszy.
Ale w sensie ta panda, która jest moim lewym. Jeee! Nie, widzowie! Dajcie suba, dajcie łapkę w górę. Nie wiem, czy nie będziemy za chwilkę kończyć, bo jeszcze mamy zagrać może dzisiaj w dwie gry, może nagramy. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jedną, czy dwie.
Dobrze, jeszcze minutka i kończę.
No, bo Matepiłka ma szesnaście minut, bo mnie wywaliło.
Jeszcze piętnaście.
Miałem za mało pojemności.
Jeszcze piętnaście.
I Mateusz ma, Matepiłka ma dużo, Mateusz, Mati, yy, Matepilka ma już szesnaście minut, gdzieś tak siedemnaście, osiemnaście nagrywa. dziewiętnaście minut trzydzieści sekund nagrywanie. No i to jest takie po prostu... No to jest po... Jest! Widzowie, wy jesteście super, wy przyciągacie szczęście, nie?
Jesteście nadboscy!
Naprawdę. Mate, Matepika mówiłem, oni przyciągają szczęście. Co taka mapa na początek?
Że jesteście nadboscy!
Widzowie, ja to mu powiedziałem. I widzowie, ja was kocham. Trzeba było od razu zrobić kanał. Widzowie, ja was kocham, po prostu jesteście moimi ulubionymi widzami na świecie. Dla was przejdę.
A ja odpadłem, bo mi się gra zbagowała.
Ojej, a oglądasz mnie?
Aha.
Widzowie?
Ej! <laughs> Widzowie! Patrzcie, tylko ja tu przeskoczyłem. <laughs> Matypika, weź nie oglądaj.
Wszyscy lubią oprócz ciebie.
Oni wszyscy mają u nas zawsze... Widzowie, wy jesteście boscy! Uwielbiam was! Ta mapa tak dawno tu nie była. Patrzcie. Nie. Czemu, czemu ludzie już spadają? Jestem pierwszy latem tutaj. Co mi się... Jej. Matypiłka, oglądałeś mnie? No czemu już pięć osób odpadło?
Oglądam cię. I dwie strony.
<laughs> Widzowie, wygrałem! Wygrałem grę!
Ale to było łatwiutkie.
Dla was mówiłem, że dla was to wygram, więc wygrałem.
Do widzenia, widzowie. Za, za niedługo będziemy nagrywać kolejny film.
Widzowie, wiecie co? Widzowie, gdzieś tak myślę, że o, myślę, że tak o szesnastej będziemy nagrywać kolejny film, dobrze?
Więc do zobaczenia.
Więc macie czas do teraz, żeby zdecydować, czy nagrać y, dwa filmy, ale i tak chyba nagram, więc dobrze, ja was żegnam, papa.